Kilka razy na swoich filmikach mówiłem Wam o tym, że Bitcoin ma ograniczoną podaż i maksymalnie Bitcoina będzie 21 milionów. I to jest coś takiego, co tak naprawdę wyróżnia Bitcoina od innych aktywów, tak? Czyli jego ilość będzie ograniczona. Złota nie wiemy, ile będzie, nie wiemy, ile będzie wydrukowanych dolarów, nie wiemy, ile będzie wydrukowanych euro. Bitcoin ma ograniczoną ilość i nie będzie go więcej, tylko mówię o Bitcoinie. To, że powstają kolejne coiny, tokeny i tak dalej, to nie znaczy, że to jest Bitcoin. Ja mówię o samym Bitcoinie. Jego będzie 21 milionów. I jest coś takiego jak halving. Jak sieć została uruchomiona przez Satoshi Nakamoto, to co każde 10 minut, jak górnik zatwierdzał blok, to dostawał 50 bitcoinów. Obecnie, już po kilku halvingach, blok, który zostaje zatwierdzony, górnik dostaje wynagrodzenie w wysokości 3 bitcoinów i 125 setnych. Gdzieś w okolicach 28 roku nastąpi kolejny halving i ta nagroda zmniejszy się o połowę, tak? Czyli będzie jeden z kawałkiem, tak? Niecałe dwa. I tak po prostu wygląda podaż bitcoina. Satoshi Nakamoto właśnie chcąc zbudować coś, co będzie potrafiło przetrzymywać wartość w czasie, to po pierwsze zbudował kryptowalutę na sieci, która jest zatwierdzana przez górników, czyli proof of work, tak? A po drugie wprowadził ograniczoną podaż. Jak na razie ta strategia fantastycznie się sprawdza, Bitcoin ciągle zyskuje na wartości i obecnie jest handlowany po 118 tysięcy dolarów, ale pamiętajcie, to jest bardzo zmienny rynek i w każdej chwili mogą przyjść korekty ceny o 20, 30, 50%.
NewsImpactPrice.com.